Witam was w drugim odcinku Zagrajmy w Thief. Tak. I dopiero zorientowałem się, że przez pół filmu dmuchałem w mikrofon. Albo oddychałem, jak to woli. I moja mysza od początku filmu jeździła w kołowrotku. I to było odczuwalne, takie... Głupia mała istota. Dobra, teraz stoi pod biurkiem. <laughs> Tak jak to brutalne. Stoi teraz pod biurkiem ze swoją siostrą w klatce. Ja się będę oddalać od mikrofonu i zaczynamy drugi odcinek. Zagrajmy w Thief. Yeah. Już się pomyliłem, super. No to zaczynamy.
Hey, looks like he's waking up. Come on, stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown.
Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy.
Where's this cart going?
Baker's in Stone Market.
Was I talking to you? Hey!
Kurde, no poczekajcie, ta mysza, te myszy ciągle piją, to będzie pewnie słychać. Dobra, to poczekajcie. Ja tu, nie, zrobię cięcie, jeśli mi się będzie chciało. I teraz wyniesę te myszy do drugiego pokoju. Chodźcie, wy małe istoty. I będziecie się rejpić za drzwiami. Dobra. O, drzwi zamykam. Już jestem. Już startuję zaraz. Dobra, usiadłem. A, teraz trzeba fotel nastawić, żeby był prawilnie ustawiony. I zaczynamy.
Fucking beggars.
Makes you miss the old watch.
The voices. Stop the nightmare.
The gloom's getting worse.
Everywhere except Oldale. Someone should do something.
Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough.
All he cares about is progress. You want to see more of these bloody pipes everywhere?
You are the boss! That's enough!
Do you? That's not food for our bellies. That's not medicine for the sick. You don't think you're safe because you got a job shoveling shit for the rich. The Baron has a noose for every one of us. But change is coming. Orion is going to bring change. The Baron will burn. Uh, see? See? They're scared of the truth.
Keep your head down.
You there! Who are you speaking with?
Yeah.
Jest nasz Garrett.
Something's not right. I'll make the clock tower, clear my head.
No, jeszcze się tak podsunę, bo siedziałem niewygodnie. O! Dobra. I lecimy. O, nie shift tab. Coś tu się błyszczało. What the fuck? O. I mam jeszcze do was takie jedno pytanko. Czy chcielibyście serię z Outlasta? Ale sprawa jest taka, że ja Outlasta już przelazłem. I będę zaraz, w sensie już go zaraz drugi raz przejdę. Um, I moje reakcje na niektóre strachy mogą być takie, że <gasps> takie udawane, żeby były w ogóle. Więc nie wiem, jak chcecie. Oczywiście zdarzy mi się przestraszyć, bo nie przewiduję wszystkiego, co tam jest w tej grze, no nie, tak ten. Ale nie zawsze będę się tak bać. Więc no, napiszcie mi, jak o tym sądzicie i czy chcecie w ogóle. Bo już na YouTube tego mam dużo trochę, już tego widziałem. U Isamu i u innych. Ale okej, lecimy. Ho. Tutaj coś jest? Strażnicy tylko pewnie. Chyba go ogłuszę, bo nie lubię cwela.
Just bought me another day in this pit.
No. Dokładnie. I teraz daj mi swoje rzeczy. Ciebie się wywali. Gdzieś tutaj. Pff, jak nim rzucił. Okej, flachę bierzemy. I na pełnej kurwie. Yeah. Okej. Na dół, tak? Na dół.
Claw's fairly quiet when used the right way. Erin made this thing sound noisier than it is.
O kurwa, no nie, powinienem się wyciszyć, fuck. <laughs> Sorry. Przepraszam. To przy okazji, jak zacząłem gadać, to strasznie mi się w tej grze podoba to, że między lokacjami jest takie przejście, taka interakcja, ale zjebali tym, że ta interakcja wygląda ciągle kurwa tak samo. Przechodzisz przez ciasny tunel, jak cipa twojej starej.
Nice
<laughs> O jest.
My mouths for years.
Czemu ja to powiedziałem? Muszę się ograniczać trochę na tych filmach. Nie można tak brzydko mówić, nie, nie wolno. Um, przechodzimy jak tak, no, w ciasnym takim syfie i ciągle tą pieprzoną belkę przesuwamy, no. Ale okej. Okay. Nie. No tutaj jest to gówno do otworzenia, ale pewnie zaraz mnie strażnicy wylukają, nieprawdaż? O, tu są... No, klikaj to. Tak. Zaraz będą tędy szli. O, widzicie? I teraz jakby piorun pierdolnął, to by mnie zobaczyli. Nie, ja mam być dla was niewidzialny. Okej. Okej. I tak. Ham. No w ogóle... No dobra, tędy idę, bo mogę. Jeśli słyszycie walenie w klawiaturę, to sorry, ale, ale, ale no nie wiem, nieważne jakbym kurde ją przestawiał i mikrofon, to ciągle słychać takie napierdalanie, chyba sobie muszę statyw kupić, taki do mikrofonu, żeby go powiesić. Haha, takie mrocznie. O. Dobra, tutaj oni mi nic nie zrobią. No to nie jest, kurde, old. Ktoś miał, chciał mi chyba przypierdolić, ale... Okej. Kurde, no mam wrażenie, jakbym nie był sam w domu, a jestem sam. O Jezu, takie ciary mi ciągle po plecach chodzą. Ale chujowe ukucze, uczucie. Nie polecam nikomu. I czemu ja tak seplenię? Ciągle się przejężyczam. Przejęży... Przejęzyczam. No. To kurwa mówić nie umiem, widzicie. I spierdalam, już mnie nie ma.
Feeling
To jest ta lokacja, dobra. To tutaj czasu możemy trochę spędzić. Ja nie wiem, czy przypadkiem tutaj się odcinek nie zakończy. Ta, dużo zrobiliśmy, ale... No. Zeskocz. No zeskocz. Tak cichutko zeskakujesz, cwelu. Czemu... Za dużo używam słowa, słowa cwelu. Nie sądzicie? No, muszę przestać. To się już nudne robi. Nawet mnie już to nudzi. Tutaj można się schować. Okej. O, aż dwie rzeczy. Ostatnio jak tutaj grałem, to jedno miałem. Chyba. Tutaj trzeba będzie do piwnicy zejść, po tą maskę. No pewnie, że nie. A, bo już na górę polazłem, o Jezu. To nie, nie o to mi chodziło. Tylko gdzie jest ta pieprzona piwnica? O Jezu, jaki ja głupi jestem. Dobra.
Solder's still not ready.
Dobra, jego się ogłuszy. Wiem, że to jest cywil, dlatego nie chciałem grać na tym. No Paweł. Dlatego nie chciałem grać na tym najwyższym poziomie trudności, na tym mistrzu, czy jakimś innym, bo po prostu bym nie mógł tego cywila ogłuszyć. <laughs> Jak on nimi rzuca. Dobra. F jeden. E, siedem, trzy, dziewięć. Okej. To gdzie jest save od razu, żebym nie zapomniał. siedem, trzy, dziewięć. Dobra. To mi się zajebiście podoba, takie otwieranie. siedem, trzy, dziewięć, siedem, trzy, dziewięć, siedem, trzy, dziewięć. siedem, trzy, dziewięć. I mamy swoją maskę. Ale my chcemy drugą maskę. Dlatego zaraz rozejrzymy się po całym jubilerze. Nie, my nie idziemy nigdzie do wyjścia. My tu zbieramy łupy, fanty i w ogóle. Jak można, to zbieramy. Okej.
Jeśli dmucham w mikrofon, to sorry, ale nie mogę jakoś się tak odzwyczaić, żeby jak nie gadam, to po prostu odejść od tego mikrofonu. Cały czas obok niego mam mordę, więc sorry ludziska, ale jeszcze nie doszedłem do wprawy nagrywania, więc tak. Dobra, tędy sobie wyjdziemy. C, a nie kontrol. Tutaj jest dopiero. O, dokładnie. Ślicznotki. O, tak. On jest głupi. Nas... O, kurde, on tu już jest. Uciekamy. Okej. Dobra, on śpi, on nas nie widzi.
I hate that friggin' bird. Goes crazy every time someone makes a noise.
Okej. Okay. Tutaj nic nie ma chyba na biurku i zgasimy mu lampeczkę, żeby mu się jeszcze lepiej spało. Nie masz nic, nic przy sobie, prawda? Nie. Okej, my zabieramy wszystkie łupy. I zamek. Jakbyśmy źle e, chcieli kliknąć, to niestety on się obudzi. Okej. Więc najlepiej się nie śpieszyć. Powoli i do celu. Okej. No ale że tego nie usłyszał.
A fine piece.
No, piękna rzecz, piękna. No dobra, już, bierz hajs, no. No, tak mi się wydaje, że chyba w tej lokacji zakończymy ten odcinek. No ale co ja poradzę, no. O Jezu. Dobra, my sobie tutaj powoli wszystko przeszukamy.
No znowu bardzo skomplikowany zamek. Okej, garść monet, pięknie. No, jesteśmy w półcieniu. To musimy te rzeczy tutaj przeszukiwać, jak on pójdzie dookoła. No. Ale go po prostu powalimy, no, no Jezu, co za problem. No chodź tu, cwelu. Nie chciałem tego robić tylko dlatego, żeby mieć um, lepszą preferencję jakby w levelu. Bo można być drapieżnikiem, pomysłowym chyba i duchem. Ja chciałem być duchem, ale no nie chce mi się tutaj godziny spędzać w tej lokacji. Czy ja kogoś słyszałem? Dobra. Coś mi się chyba tylko zdawało, ale... Ta lokacja jest dobra na początek, bo można potem sobie dużo ekwipunku kupić. No. Dobra. Olać, tak będziemy łazić. Ale mi się wtedy wydawało, że ja kogoś słyszałem. No, nie chowaj się tak. Okej. Okej. A może jednak nie skończymy odcinka w tej lokacji? Może przejdziemy trochę dalej. Może. Tak, i tu trzeba być dobrym i szybkim thiefem. Na początku mnie złapał, więc zresetowałem grę, jak grałem pierwszy raz. Grę na poziom. No ale no. No i tutaj mamy drugą maskę. No dobra, to moje stopy. No to co, możemy iść dalej. Tylko tutaj na kucaku trzeba. I nie tędy? Nie no, tędy. Chyba. Nie. Już się zgubiłem. Ah. Tędy.
Okej. No tutaj kolejny śpi. No proszę, żeby to strażnik spał na warcie. Już myślałem, że masło ukradłem. Dobra, tutaj nikogo nie ma. My chcemy tylko łupy. Jeśli was nudzi takie całe przeszukiwanie, no to olejcie tą serię, bo ja w każdej lokacji będę starał się po prostu wszystko przeszukać, żeby moja postać była jak najlepsza. I nie pod koniec gry, nie? <laughs> No to jest ten kruk cholerny.
This is my way in. Once I drop down, there's no coming back.
Ale my nie chcemy od razu skakać. Okej. Dobra, że oni tego nie usłyszeli. <laughs> Jaka deska. Tam wiem, że w sumie jeszcze to tylko podwędzę. Ta krowa już tu siedzi. Nara. A jednak nie skończyliśmy tutaj odcinka, tylko tutaj. <laughs> Nie no, nie kończę jeszcze odcinka. Nie wiem, co to miało być. Boże, teraz jak zacząłem, jak se nagrałem, to nagle w tak w, w tyle gier chce mi się grać naraz i nagrywać, że wy sobie nawet sprawy nie zdajecie. Nie. Nie chcemy światła. Okej.
The old man remembers the shelter fire. Flame so bright, light day. Or was it smoke so thick, day fire?
What is this? Watch Alley? Distant
No sorry za to dmuchanie, bo teraz wiem, że pewnie znowu macie dmuchanie, ale jakoś nie umiem, no. Tak po prostu odejść. No, nie, nie, V, F, no. Dobra, to już nikogo nie ma. Okay. Coś mi... nie. A jednak coś mi widziało. Ale my sobie przejdziemy. Dobra. Tędy. Hop.
Oh, I'm sorry, ma'am.
Captain's orders. He said go stand on the
Dobra, wiecie co? Ja tu chyba gdzieś już zakończę odcinek. O, wejdę na tą rurę, żeby był taki... Ach, ta migająca woda. W sensie migające krople wody. Albo wiem, spróbuję dojść do tej wieży zegarowej. W czasie, bo już jestem po czasie, widzę. Okej. To lecisz, Geralt.
Up Eastport way, right?
Gareth, a nie Geralt. O Jezu, Gareth. Dobra. I tutaj kończymy drugi odcinek, Zagrajmy w Thiefa. Tak, jakiś tam... Nie pamiętam dalszego tytułu. <laughs> Okej. No i tak, dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania trzeciego odcinka z Thiefa, który się pojawi niedługo po tym? Może. W tym czasie jeszcze może zagrajmy za rynką się pojawi i tak dalej. No więc dziękuję za uwagę i cześć.